Wydaje się, że znamy Go bardzo dobrze, jednak pozory mogą nas mylić. Kim był Jezus Chrystus? Jaki był? Czy możemy o Nim powiedzieć coś pewnego i co mówią nam źródła o największym z ludzi? Chciałbym przedstawić piętnaście niezwykłych faktów o Jezusie, które pozostają mało znane także wśród samych chrześcijan. Oto one. Fakt pierwszy. Współcześnie prawie wszyscy historycy nie zaprzeczają faktowi historycznego istnienia osoby Jezusa Chrystusa. Szczególnie w dziewiętnastym i dwudziestym wieku istniał nurt, który chciał podważyć źródła historyczne mówiące o Jezusie z Nazaretu. Sprawy te badali teologowie jak Albert Schweitzer, Hermann Reimarus i Rudolf Bultmann. Dzisiaj jednak powszechnie twierdzi się, że postać Jezusa Chrystusa to jedna z najlepiej udokumentowanych historycznie osób, które pojawiły się w dziejach, zwłaszcza że dzieli nas od niego historia ponad dwóch tysięcy lat. Fakt drugi. Większość Żydów nie uznaje Jezusa za Mesjasza, chociaż istnieją także małe grupy, które ten fakt przyjmują za prawdziwy. Religia Żydów mesjanistycznych zwana jest przez nich samych judaizmem mesjanistycznym. To określenie jest stosunkowo nowe, pojawiło się dopiero w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Powszechnie jednak w judaizmie nie przyjmuje się prawdy o zmartwychwstaniu Jezusa i jego boskiej naturze. Jednak wielu uważa go za jednego z proroków. Fakt trzeci. Nazaret, miasto rodzinne Jezusa, nie przypominało tego z czasów współczesnych. W pierwszym wieku liczyło od dwustu do czterystu mieszkańców i było mało znane. Było miastem przysłowiowym, o którym mówiono, czy jest coś dobrego z Nazaretu? Fakt czwarty. Wzmianki o Jezusie znajdujemy także w islamie. Święte księgi Mahometan wspominają, że Jezus narodził się z dziewicy i był wielkim prorokiem. Wspominają także jego wniebowstąpienie. Odrzucają jednak jego boską naturę. W Koranie czytamy także o powtórnym przyjściu na końcu czasów. Możemy tam przeczytać następujący tekst. Jezus będzie przykładem i nauką poprzedzającą zbliżenie ostatecznego sądu. Strzeżcie się wątpić o Jego przyjściu. Niech szatan nie sprawi, abyście odrzucili tę prawdę. On jest waszym otwartym nieprzyjacielem. Skoro Jezus pokazał się wśród cudów na ziemi, rzekł do ludzi: przychodzę objawić wam prawdę i oświecić was w wątpliwościach waszych. Bójcie się Boga, a mojej nauki trzymajcie się. On jest moim i waszym Panem. Służcie Mu, oto jest droga zbawienia. Fakt piąty. Jezus, podobnie jak Józef, jego przybrany ojciec, był z zawodu cieślą. Wykonywał tę pracę prawdopodobnie przez prawie dwadzieścia lat, zanim rozpoczął publiczną działalność. Fakt szósty. Od samego początku chrześcijaństwu groził synkretyzm religijny, czyli łączenie różnych religii w całość.
Bizantyjscy artyści w tym duchu przedstawiali Jezusa jako Boga Zeusa i króla kosmosu. Dla chrześcijan jednak takie postawienie sprawy jest niezgodne z nauką Jezusa. Fakt siódmy. Długie włosy, które dzisiaj są cechą charakterystyczną dla wyglądu Jezusa na obrazach, nie były wśród Żydów czymś powszechnym. Długie włosy to symbol mężczyzn, którzy złożyli ślub nazireatu, czyli całkowitego poświęcenia się Bogu. Zobowiązywali się do abstynencji, niegolenia głowy i brody, a także unikania zbliżania się do zwłok. Jezus jednak z dużym prawdopodobieństwem nie był Nazirejczykiem. Fakt ósmy. Przez sobie współczesnych Jezus uważany był za wywrotowca. Łamał przyjęte w społeczeństwie zasady. Rozmawiał z kobietami, ucztował z publicznymi grzesznikami i łamał przepisy szabatowe. Fakt dziewiąty. Powszechną praktyką było posiadanie imienia i dodawanie do niego sformułowania, które wskazywało na ojca lub miejsce pochodzenia. W ten sposób Jezus nazywany był Jezusem synem Józefa, a po jego śmierci synem Maryi lub Jezusem z Nazaretu. Fakt dziesiąty. Ewangeliczny opis śmierci Jezusa mówi o zaćmieniu słońca. Wyliczenia astronomiczne potwierdzają, że do takiego zaćmienia doszło w dwudziestym dziewiątym i trzydziestym trzecim roku naszej ery. Fakt jedenasty. Maria Magdalena jest pierwszą osobą, której ukazuje się Jezus po zmartwychwstaniu. W Ewangeliach wspominana jest równie często jak apostołowie. Była przy Jezusie w momencie Jego śmierci. Ukazywano ją wiernym, zwłaszcza kobietom, jako wzór nawróconej grzesznicy. Fakt dwunasty. Do dzisiaj trwa dyskusja, jaki był prawdziwy powód ukrzyżowania Jezusa. Bluźnierstwo, podburzanie tłumów, zakłócanie porządku świątynnego, zagrożenie dla władzy rzymskiej. Istnieje nawet grupa prawników i historyków, którzy domagają się uniewinnienia Jezusa na mocy prawa rzymskiego. Odpowiednie dokumenty przedstawiane są w sądach we Włoszech, bo właśnie to państwo jest spadkobiercą Imperium Rzymskiego. Fakt trzynasty. Rzymski mówca Cyceron wspomina, że ukrzyżowanie było najbardziej okrutną i najstraszniejszą karą, jaką można było otrzymać w tamtych czasach. Z jego przemówienia czytamy: sam wyraz krzyż powinien być daleko nie tylko od ciała obywatela rzymskiego, ale także od jego myśli, oczu i uszu, bo nie tylko stosowanie tej kary śmierci, ale nawet napomknienie o niej niegodne jest obywatela rzymskiego i człowieka wolnego. Fakt czternasty. Słowo Chrystus pochodzi z greckiego i oznacza namaszczony. Słowo Mesjasz ma to samo znaczenie, ale zaczerpnięte zostało z języka hebrajskiego. Fakt piętnasty. Po śmierci Jezusa jego kuzyn, Jakub, został pierwszym biskupem Jerozolimy. Choć nie był jednym z dwunastu, jest uznawany za apostoła z racji pozycji zajmowanej w kościele w Jerozolimie. Uważa się go za autora listu świętego Jakuba. Na tym kończy się lista piętnastu faktów o Jezusie i Jego życiu. Dla chrześcijan najważniejszy jednak pozostaje fakt, że Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem i człowiekiem, który umarł i zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia, I powtórnie przyjdzie w chwale, aby osądzić żywych i umarłych. Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.